Proszę pana, a w jaki sposób biuro podróży organizuje zazwyczaj wycieczki?
Wycieczki zazwyczaj, jeśli to jest biuro, jest bezpośrednim organizatorem, zazwyczaj kupuje miejsca w samolotach. Do tego z reguły robi rezerwacje, które są rezerwacjami na gwarancji, czyli biuro płaci za te rezerwacje, miejsca hotelowe, miejsca w apartamentach. Tworzy do tego pakiet w postaci dodatkowych świadczeń, wycieczki fakultatywne, pilot, obsługa i to jako pakiet cały, czyli jako gotową wycieczkę sprzedaje wtedy na rynku jako gotowy produkt.
Z roku na rok notuje coraz większe wzrosty. Branża turystyczna rozrasta się dość dynamicznie w Polsce, co nas oczywiście bardzo cieszy. I muszę powiedzieć, że bankructwa zaszkodziły krótkoterminowo bardzo naszej branży i w tej chwili już nie odczuwamy tego, co się wydarzyło i branża rozwija się w bardzo dobrym kierunku. No i jesteśmy optymistami na początku tego 2013 roku, bo wszystko wygląda bardzo dobrze i idziemy w dobrą stronę.
Wspaniały, fantastyczny urlop powinien być przede wszystkim bardzo dopasowany do osoby, która chce jechać. Musimy bardzo dobrze poznać preferencje klienta, czego od nas oczekuje i my staramy się tak dopasować ofertę, żeby ten urlop był naprawdę wspaniały. Tak? Przede wszystkim staramy się dobrać dobry standard, żeby był w dobrej cenie. To jest to pewnie gwarancja dobrego wypoczynku. Najważniejsze to, żeby klient później do nas wrócił, tak?
A proszę powiedzieć, na co klient potencjalny powinien zwrócić uwagę przy dokonywaniu wyboru wycieczki oraz wykupywaniu tejże wycieczki?
Po pierwsze, klient musi wiedzieć, czego chce od danej wycieczki, żeby te wakacje były udane.
Jaki kierunek ich interesuje, jaki standard hotelu ich interesuje i to, na co my zwracamy bardzo uwagę, co chcą robić na miejscu. Część klientów chciałaby po prostu pojechać typowo 7 dni plażować bądź 14, część klientów chce zwiedzać, część klientów chce wypocząć i pozwiedzać. Od tego, jaką ofertę przygotujemy, zależy poznanie potrzeb klienta.
Drugim elementem, który zapewne tutaj Pana interesuje, jest bezpieczeństwo wyboru oferty danego organizatora. Biura podróży czy też agenci turystyczni posiadają odpowiednie certyfikaty, które świadczą o ich rzetelności i przynależności do różnych organizacji, zrzeszających tak naprawdę tych pewnych i mocnych graczy na naszym turystycznym rynku.
Osoba, która sprzedaje wycieczkę, na pewno ma obowiązek poinformować klienta o wszystkich plusach i minusach danej oferty.
Każdy kraj ma swoje zasady, ma też swoją religię, więc dobrze się do tego stosować. Mówię tu między innymi o Egipcie, o Tunezji, Turcja. Tak? Tam panują troszeczkę inne zasady, dlatego wyjeżdżając na wycieczkę musimy się przede wszystkim przygotować do tego wyjazdu. Mówię tutaj o tym, żeby oczywiście nie chodzić zbyt odkrytymi ramionami, w krótkich spódniczkach. Dobrze by było też, żebyśmy dbali o swoje zdrowie w ten sposób, nie wiem, jeżdżąc na egzotykę powinniśmy się zaszczepić, tak, jeśli jest taki wymóg.
Polacy w jakim przedziale wiekowym najczęściej korzystają z usług biura podróży i do jakich krajów wyjeżdżają lub w jakie miejsca?
W naszym biurze jest to klientela około 26 do 70 lat nawet. Ci, którzy korzystają z biur podróży, w przypadku oferty zimowej najczęściej wybierają takie destynacje jak Austria, Włochy. W Austrii jesteśmy drugą nacją po Niemczech pod względem ilości osobodni, osobonocy.
A jeżeli chodzi o inne destynacje, które w tym roku cieszą się zainteresowaniem, no to numerem 2 właściwie ex aequo i 3 jest Turcja i Grecja.
Pomimo kryzysu w Grecji, jednak Grecja nadal jest na topie.
Pomimo kryzysu Grecji jest na topie. Można powiedzieć, że może nawet kryzys gospodarczy w Grecji przysłużył się trochę turystyce, ponieważ ceny kontraktowe zostały obniżone.
Klient kupujący u nas wycieczkę dostaje od nas informację, jak ma się zachować w danym kraju, tak, jakie obowiązują zasady, co można robić, czego nie wypada robić, na przykład, że nie można pić wody bieżącej z kranu, na przykład chociażby w Egipcie czy w Tunezji, bo jest po prostu inna flora bakteryjna i mogą być później problemy żołądkowe. Staramy się wszystkie istotne rzeczy przekazać tak, żeby klient był w pełni przygotowany do wyjazdu.
Proszę pana, pan jako pośrednik turystyczny, sprzedając wycieczki, czy w jakiś sposób pośrednicy ponoszą odpowiedzialność, czy odpowiedzialność cywilnoprawną ponoszą organizatorzy wycieczek, czy również i biura podróży?
Biuro podróży, czyli organizator, ponosi odpowiedzialność za prawidłowy przebieg imprezy, realizację imprezy, zachowanie terminu i wiele, wiele innych rzeczy. Agent turystyczny ponosi odpowiedzialność za przepływ finansowy pomiędzy stronami, za podpisanie umowy i przekazanie rzetelnej informacji.
Tak naprawdę to klient jest w przypadku w polskim prawie naprawdę dobrze chroniony. Biuro, żeby być organizatorem, musi mieć wykupione ubezpieczenie. Klient, który wykupuje wycieczkę danego biura, powinien zwrócić tylko przede wszystkim zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jak długo to biuro istnieje na rynku, prawda? I jaką cieszy się opinią.
Proszę powiedzieć, jeżeli chodzi o sam standard danego hotelu, jeżeli na przykład umowa zawiera informację, że to ma być hotel 4-5-gwiazdkowy, a na miejscu się okazuje, że jednak jest o tą jedną gwiazdkę niższy. Co wtedy może potencjalny klient zrobić?
Oczywiście klient, wykupując dany standard hotelu, powinien go otrzymać. Jeśli właściwie każdy turoperator ma zaznaczoną taką uwagę w warunkach uczestnictwa, że Hotel może ulec zmianie. I teraz tak, jeśli on ulegnie zmianie z czterogwiazdkowego na pięciogwiazdkowy, jest to bardzo fajne. Co do sytuacji, że klient otrzymuje niższy standard, przyznam szczerze, przez ostatnie 2 lata ja się z tym nie spotkałem.
Podróżnik wyjeżdżający za granicę powinien na początek przeczytać praktyczne informacje, co należy wziąć. Idąc na lotnisko, trzeba oczywiście mieć ze sobą potwierdzenie rezerwacji, jak również bilet lotniczy, paszport lub ważny dokument tożsamości, ale również dobrze zabrać takie rzeczy jak, nie wiem, chociażby kapelusz przeciwsłoneczny, krem z filtrem. Jeśli ktoś choruje na choroby przewlekłe, należy ubezpieczyć się dodatkowo. My oczywiście zawsze zachęcamy do tego, żeby klienta poinformować o takim rodzaju ubezpieczenia, ponieważ leczenie za granicą jest bardzo drogie i warto mieć cały pakiet zakupiony tutaj w Polsce.
Proszę pana, co było przyczyną, iż niektóre biura podróży w zeszłym roku poupadały?
Te biura miały długi, które ciągnęły się już od kilku lat. O biurze Triada wiadomo było, że ma problemy finansowe, odkąd ubezpieczyciele nie chcieli ubezpieczyć tego biura. Im większy obrót danego biura, im więcej klientów wysyła, tym związane jest również z tym większe ryzyko, że takie biuro może szybko upaść, bo niewypełnienie dwóch, trzech samolotów to są już setki tysięcy złotych, które z tym idą kosztów. Często stąd się bierzą tak zwane oferty last minute, że biuro mając sprzedanych 100 miejsc w samolocie, a mając 150 foteli, te ostatnie 50 foteli w ostatni tydzień stara się sprzedać w ofercie w ostatniej chwili, czyli to jest tak zwana oferta last minute.
A proszę pana, w tym roku, proszę powiedzieć, czy wycieczki zdrożały, czy jednak ceny zostały obniżone?
Na przykładzie porównania oferty First Minute na lato 2012 i lato 2013 trzeba powiedzieć, że ta wartość średnia rezerwowanego pakietu jest minimalnie wyższa. Nie do końca wynika to z podwyżki cen, bo ta podwyżka jest dość nieznaczna, ale bardziej z tego, że polski turysta mimo wszystko decyduje się coraz chętniej na obiekty o lepszym standardzie. Mimo tego, że z każdej strony słyszymy o kryzysie, to mimo wszystko w naszej branży trzeba powiedzieć, że jest całkiem okej i jest lepiej niż było w zeszłym roku, z czego na pewno się cieszymy.